Potrafi nawet zakaśniku i desiku sobie zrobić Oto barwy Ukrainy Na górze niebieski, a na dole moje szczyny Gwałczcie sobie swoje pieski, a nie polskie dziewczyny Nawet barszcz macie chujowy, a nasz żurek jest pyszny Jak tak dalej pójdzie, zwisły do Bałtyku I z Litwy do Białorusi Będziesz płynął z powrotem do swego syfu Wojna? To czemu bierzesz od nas? 34 lata, istniejecie, ciężko zrobić swoje wojska? Nie, zapomniałem, przecież Biden wyśle armię Już jak na zawołanie, zadanie już spełnia Ej, tylko zada to pytanie who This is Who's on your so, right? Gentlemen, is, I think we've We have ended this segment. We're gonna move on to the second segment. Keep yapping, man. The people understand you. No. 47 Yo. years you've Yo. done nothing. Yo. They understand oh. Słuchaj mnie Dawid, zapodam ci rozkminę. Kochać Putina, jebać Ukrainę! Nie no tak szczerze, szczerze żartowałem. Jebać wszystkie ruskojęzyczne kraje. Byłem kiedyś godny, zamówiłem glowo Miało być tak pięknie, a wyszło chujowo. Dostawca Ukrainiec?